Jest ogólnie.
Tak, tak, przepraszam bardzo serdecznie.
Dziki kot.
Jedź, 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 bo ja tutaj mam sprawę do wyrównania.
Ale dzikiego kota trzeba. Nie...
Face to face
Face to face
Face to face. Wiecie, skąd
40.
40.
wiedziałem, że to face to face?
40.
Bo kara kara było w opisie napisane.
40.
A wiecie dlaczego face to face 40? Bo wzięli liczbę moich lat po prostu na tym Westpadole, także
Aha, rozumiem, rozumiem.
Twoich włosów na głowie.
to byłoby mniej.
To zabawne. O, czy to jest face to
O kurczę,
Ten prank.
face na spiralce?
tutaj o dzięki Sylo, dzięki.
Super.
O!
Dzięki.
O, haha.
Dzięki, Sylo.
Nie mogłem tego opuścić.
Face to face na spiralce.
Standardzik.
Nie mogłem odpuścić tej
Będzie
Spiralny face to
okazji.
face to face na spirali.
face.
Autobus.
Auto. O Jezus!
Autobus i to autobus ekipy.
To nie z ekipy, tylko więzienny, debilu.
Rozpędzony.
<laughs>
<laughs> No to ekipy, nie?
Chyba że coś sugerujesz.
Tylko nie tej.
<laughs>
O! Kto tam dostał?
Podobnie wygląda.
Jakim cudem.
Ktoś wyrwał hita.
Kto wyrwał hita
<laughs> A ja byłem na
Dostałem od
właśnie?
doku już.
dzikiego.
Wilczur!
Ej, to nie będzie takie łatwe do
Nie no, że wszyscy białe
Od
zrobienia na tej
autobusy, no nieźle.
dzikiego szczura dostałem.
rampie.
A gdzie żółty autobus?
<laughs> Dzikiego szczura.
Daj banknot, daj.
Dziki szczur.
Zabawne.
Hajsu dla szczura.
Zabawne. Don Mateo w końcu powiedział dzisiaj na dzisiejszych nagrywkach coś zabawnego. Brawo.
A mówiłem, że czasem potrafi odpalić Don Mateo.
No on czasami jak coś powie, to...
Ale
Wilczur na
Wyrobi normę
byłby
litość Boga.
żartów.
prank, jakby dali teraz. O Jezu. Buggy rampę.
<laughs>
Dajcie żyć! <laughs>
O, dzień dobry.
No dzień dobry.
Nara, pajacu tam.
XD.
<laughs>
Ale się go ominęło, nie?
XD. XD, D, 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 C, D.
Ta, nawet nie piardnął tutaj.
No to już dojechałem, no <laughs> jasne.
Co się wydarzyło?
O! Nie! Który to debil?
Oj, oj, oj!
Oho, chyba ktoś tam spadł.
To nie ja. <laughs>
Który to debil?
Kto
Ja się pytam.
Ale co debil?
Który to
to tym
O Jezu,
różowy?
różowym autobusem?
o Jezu, ale to może działać.
Wilczur, ja cię, kurde.
<clears throat> Ale to
Ale czemu go wyzywasz?
Co tam?
może chodzić.
On po prostu jechał chyba, nie?
Nie, nie jechał.
Jo.
We mnie wjechał. Prosto we mnie, na czołówkę.
Ale on jechał pod górkę przecież.
Dobra, nie bądź adwokatem, ja się z nim rozmawiam, a nie z tobą.
Pojechałem prosto, to w ciebie prosto wjechałem.
Tam utkaj.
Oho, ktoś tam wyleciał.
Bo...
O!
Oczy ciul.
Poszła przekopa.
Ale nie widziałem nic tutaj akurat.
Tak, poszła. Centralnie we mnie.
No.
Dzięki, chłopaki.
Wilcz też dostał przekopę.
No to niewiele widać tym autem, no.
Dzięki.
Nic nie widać. Oczy otwórz.
Widziałeś, czym ja jechałem?
A nie, nic nie widać teraz.
O, może tędy pojadę.
Dziki kot. Ale dostaniesz kopa na łeb zaraz.
No chyba ty właśnie dostaniesz kopa.
Dostaniesz kopa na łeb.
Dobra.
Oho, ale dziki kot dostanie zaraz kopa na łeb.
Ale mnie spanczoło.
Zaraz kopa na łeb.
Pyk.
Ale to ty właśnie dostaniesz zaraz kopa.
Sylo pierwszy.
Nikt nie dostał kopa na łeb jednak.
A ty masz, nie wiem.
<laughs> Ale Sylo
O, Sylo się
Masz farta, Rudy.
dostał.
utkał, Sylo się utkał.
Masz farta, Rudy.
Ale Sylo dostał.
Coś się wydarzyło.
No dostał przekopę właśnie, centralnie na
Dostał
Na respie.
respie.
przekopę.
Kopa na łeb dostał, jak to się mówi.
O Jezu, czekajcie, bo w kwiatka uderzyłem.
Dobra, na speedzie.
To wszystko na
Po
Całe życie.
niby.
spiralce. Co może wyjść nie tak? O.
Nie, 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 zostaw.
Tempo i tak całe życie. Życie idzie jak na speedzie, na speedzie, całe życie.
Zostaw, zostaw, jestem piąty. Ty, ale tu jest rozwalony ten samochód.
Zwolony ten.
Shepard, jak ty pojechałeś dalej, jak dostałeś od mnie strzała?
Który debil?
Co jest? Kto tam jechał?
Który
Rudinia?
Kto mi nagle podjechał?
debil?
Kurde!
Który debil?
Rudinia dostał
Który
Chciałem ominąć go z
bombę, ty.
imbecyl?
lewej.
Czy to ty mi wpadłeś pod tego?
Który imbecyl i czemu niebieski hogaty? Nie, to ty mi wjechałeś, nie, to ty mi... To ty jesteś większy, ty masz patrzeć.
Nie było cię widać na tym,
Ale...
Większy ma pierwszeństwo, nie?
na tej spirali.
Ma pierwszeństwo,
Dokładnie. Większy ma
Zawsze większy ma pierwszeństwo.
brawo, Sylo.
pierwszeństwo, więc on ma się troszczyć o mniejszych, dokładnie.
0,5 sekundy uderzyłeś we mnie, chłopie.
<laughs> 0,5 sekundy.
Ty, co ty, Sylo? Ty jesteś pierdolnięty na tym kurwa mózg?
O, co jest?
No przecież jestem kurwa ostatni.
Co jest?
Ci tu chłop po prostu wjechał.
Co jest? Co się tu dzieje?
No ale po co ty przecież ja jadę panto?
O co chodzi?
Czemu ty mnie rozwalasz na panto?
Pan to.
O,
No bo jest, no mówię, no nie wiem, no...
Pan to, pan tamto.
co tu się wydarzyło?
Prawej się trzymam.
Ujemny bilans punktów IQ.
Nie! No ja cię proszę!
No to jest debil.
Co jest?
No co za... Zjeb genetyczny, no.
Mam nadzieję, że nikogo
Zrobiłeś to tak
Śmieszne to było.
nie trafię.
bardzo specjalnie.
Śmieszne to było akurat.
No, śmieszne, gówniane.
Nie.
Nie!
Dla mnie było hehe.
Śmieszne? Nie śmieszne.
Te.
W skali hehe było hehehe.
Kali he he było he.
<laughs> A i to było zabawne. <laughs> No, no wyszło ci, wyszło.
Ups.
To ty, ziulu Wilczurowski!
Nie mogę
Na którym wy
Jadymy,
się.
jesteście Aha, bo ja...
jadymy.
No tak, no Sylo mnie wyjebał, no tak.
No
No tak.
No tak.
kurczę, tam już się ostre słownictwo włączyło.
Nie, no tak,
Na
Poszło,
teraz to już...
Sheparda.
wyszło. Siema.
Nie ma Don Mateo.
3 minuty filmu można już!
Wypad.
Dzięki.
Tak,
Dzięki na tym fajnym
Na dupce się z karabinu.
już można, na YouTube już można, na YouTube już można, ta.
pojeździe.
O.
To jedzie, o.
Pytasz dzika, czy sra w lesie?
Ja pierdzielę,
O.
Dzięki.
Sra, gdzie ma srać?
nie!
Wjechałem.
Który to mi tu ląduje?
Wjechałem sobie, bo dostałem boosta.
Ale te auto to nie odda teraz.
Spoko, Don Mateo, nie ma sprawy.
Nie, no co jest?
I tak sobie jadę na ostatnim
Spoko.
No, ten
miejscu przez
No.
furas może być nieciekawy.
Tyle jedzie pierwszy, jest zadowolony.
jednego debila z Warszawy.
O. O syno.
Ja skuter.
Dziki wjechał
Tak, to Sylo.
Który to się tu
Dziki kot.
prosto.
tak pcha jeszcze, dziki kot?
Ale czemu?
Po co ty się dziki kot nie?
No!
<laughs> Ale to się wydarzyło teraz, ty.
Dzięki, Shepard. O.
Spoko, nie
Jeszcze jak.
Najpierw mnie
Okej.
ma sprawy, jakby wiesz.
odbił dziki kot, a później już Shepard odbił.
No.
Dobra, ale wyratowałem.
Oj,
Nie,
Co jest?
ale mnie napędziło.
nie, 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 nie.
Ja już jadę.
Dobra, jadymy.
Ale mnie napędziło.
Ja jestem dosłownie cały jeden za wami.
Pan to jest znowu.
Boże święty.
Dobra.
Ale ty masz tego, chyba będziesz miał buggy rampę, nie?
Spadłem.
Entity, nie, ja jeszcze nie mam.
Mateo, ty głąbie, ty!
Ale no zaraz, teraz będziesz miał
Co ty zrobiłeś teraz?
Boże, Palancie idioto, zamknij się, no proszę
buggy rampę.
Jechałeś
bardzo, no.
Eee!
na prostym i spadł.
Co?
O Jezu!
Co?
Bo Sylo wywalony, dobrze, o to chodziło,
Co się tam wydarzyło?
Jechał na prostym i spadł.
dobrze.
O kurczę, pieszone.
Nie wiem jakim cudem.
O, nie dojadę dzisiaj do tego.
Ty, ten jak czeka uwagi.
Pierwszy dziki kot jest ogólnie.
Tak, tak, zapraszam bardzo serdecznie.
<laughs> Jedź, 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 bo ja tutaj mam sprawę do wyrównania.
Pierwszy dziki kot. Ale dzikiego kota trzeba. Nie mieliśmy mu dawać
Tak,
Czekaj,
wygrać, nie?
zapraszam do mnie.
czekaj, czekaj, bo rampą musiałem go wydupić,
To nie ta mapa według
O Jezu.
czekaj.
scenariusza, gdzie miał dziki kot
Tak,
Właśnie,
wygrać.
zrobiłem.
O.
dziki miał być robiony na tej mapie.
O,
A nie
Siema,
Było
wygrywany.
Shepard?
właśnie
ustalone.
Nara.
dostał, chyba.
Pomyliło nam się.
Ziu.
Nie, nie dostałem ani trochę.
Dostał? Szlak by to.
O ty żeś.
Nie dostał ani to. O kurczę,
No.
Kopane w dupę.
widziałem to.
Ale czołówa. Rychu peja.
Uwaga, uwaga.
Dziki kot jedzie!
Mam się prawej.
Dziki kot jedzie, możecie go...
Nie!
Ty szmato.
Łatwo zrobienie.
Nie widziałem cię, przepraszam, Shepardzik. Chciałem dzikiego kota.
Łe.
No nie.
Mówiłeś, że jedzie dziki kot, myślałem, że ty w niego już.
Dinka blista kanjo.
A to nie on jednak był.
Ale dostanę kopa od bagi rampy.
<laughs> Widziałem w ogóle to panto time.
Ulala.
Pa!
Ta, nie da tego przejechać.
<laughs> Nie, nie dam.
Nie dam.
O.
Dobra, dojechałem.
Dobrze zgadujesz.
Ej, trzeba tego dzikiego kota dupnąć, no.
O, nie, nie, nie. Ostatnia mapa, ja to wygrywam.
On jest jeden samochód chyba przed wszystkimi.
Nie.
Chyba tak.
Co najmniej jeden.
Wal się, wal się.
Jest taka szansa. Nie no, Boczek, jaja ci
Nie! No nie widzę
Gnoju Don
urwę zaraz, no!
cię, no nie widziałem cię,
Dziki
Mateo walony.
Sylo.
dostał, dziki dostał,
Dobrze,
Na tym
kopa.
dobrze, dobrze,
wiralu.
No nie, no ja nie wyjadę.
dobrze. Dobrze, dobrze, Syla należy.
To ma dziki kot już.
Siema, dziki kot.
Nie wiem, on już ma 10. auto chyba z rzędu.
Chyba tak.
Jadę, proszę mi nie wjeżdżać.
Ue.
O kurcze pieczone.
O fuck.
Który jechał jakiś gównem z przodu tam, no!
<laughs> To byłem ja, Sylo. Jestem z tego dumny, że akurat ty wypadłeś.
Ua.
Okej.
Było super.
No nie, nie wypadłem, ale to nie podjedzie, no.
Znowu autobus ekipy.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Kolor włosów zmieni się, ale natury nie ma.
Co jest?
<laughs>
Nie jestem pierwszy.
O nie.
Ja na
Ale co?
Hogaty jest pierwszy.
A to było do mnie?
ostatnim już jadę chyba.
Aha.
Don Mateo jest pierwszy.
Nie, Don Mateo jest pierwszy.
O nie.
Czemu kłamie?
Jezu, tego patafiana jeszcze trafiłem teraz.
Jaki voice cracking, słyszeliście to?
Patafiana! Tego patafiana!
Panawiana!
Patafiana!
Don Mateo pierwszy, uwaga na gnojka!
<laughs>
Uwaga!
Zostaw, zostaw, zostaw.
Pata spoko, ty Boczek jesteś pierwszy!
Ja nie jestem pierwszy!
To na mapie pokazuje, że ty jesteś pierwszy.
No, Boczek jest pierwszy, brać Boczko.
No jak?
Jest Don Mateo przed.
Ty na mapie jesteś pierwszy.
O, Don Mateo od razu tam pyszczy.
Don Strateo jest, Don Strateo. Dobrze, jedziemy.
Don Strateo i Dziki Kot jest przede mną też.
Ale mam fura teraz, o
Dziki kot jest pierwszy, dziki.
Prawda?
Jezu Chryste.
A Hogaty drugi.
Dziki Kot jest pierwszy, to prawda. Dziki Kocie!
Do dupy tą formułą.
No.
Dobra, dobra, Dziki Kot out.
O, zjebie!
Dziki Kot out, Dziki Kot out! To jest misja numer 1 przede wszystkim. To jest misja najważniejsza, wywalić dzikiego kota.
Tak, dzikiego.
O kurczę, tym
A, nic, nic.
O!
zanim się
No, no, no.
Zrobił to, ominął.
dojedzie, to...
No, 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 frajerze.
Dobra.
Ale zakręciło go tu solidnie.
No, no, no.
Chwilę będziemy jechać tym, jak coś.
Flecie. O, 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 o.
Aj, tym
Dzięki,
O, dziki się...
ciężko przepchać.
Dziki Kot.
Nic, nic, nic nie zrobisz.
<laughs> Uderzył sobie mnie po prostu.
Nie, no kto tak nie trafił?
Don Mateo, zapraszam.
Don Mateo, Hogaty jest pierwszy, tak?
Do tańca.
Pojazdy.
Sylo!
Hogaty jest pierwszy.
Wilczur.
Ty mnie
Wilczur, dawaj, Wilczur!
Hogaty jest pierwszy.
wyprzedzisz.
Let's go!
Na spokojnie.
Ale masz farta, że
Nie no,
O
dojechałeś, żebym cię tym sprzątnął.
Wilczur.
kurczę, pieczone.
Sylo, bierz tam.
O, ej, ja jestem drugi? Co jest?
Jesteś pierwszy.
Nie wiem.
Hogaty jest pierwszy.
Pierwsza, tu się zmienia to.
A, jestem.
O ty!
Jest całkiem spora być można.
Hogaty jest pierwszy.
Ale go!
Dobra już.
Hogaty jest pierwszy, do
Ten.
Kończę!
wydupynia go.
Nara!
Nie.
Naura siup.
O, bo on kończy już!
Boczek!
Łe!
Trzeci czeka.
No tak.
A, czekam! Czekaj, zmieści się.
Który czeka? No właśnie.
Ja czekam, czekam, czekam.
Proszę tam czekać.
Jestem, jestem.
Uspokój się. Dziki. O matko boska, jak to wykiklywuje.
Ale nim zakręciło, jak chłop jak garem na topie.
Wiki klowuje?
Garem to zaraz ci
<laughs> Garem!
Garem
dupę
Garem?
Zrobię garem.
Nie garem.
spenetruje, co?
O?
Co?
Nic, nic, nie wiem, nie wiem. Co? Nie no, jak jestem daleko w ogóle, ty!
Aha.
No co ty myślałeś, że gdzieś stał z buggy rampą zamiast jechać i czekałeś z 2 punkty? To się nie dziwię, że jedziesz z tyłu teraz.
No tak, dla ciebie, Sylo, zawsze warto.
Spoko!
Tum.
Chillera bomba!
Chillera bembe.
Chillera bomba! Ja jestem trąba! Ale zarapowałem teraz, widziałeś to?
Ja jestem bomba, chillera bomba. Sylo! Ty kur...
<laughs> Ale dostałeś rykoszetem jakimś takim dziwnym.
Ale.
Ale ala.
Ale są dwie. <laughs>
Ha.
To, że Ela, Ola, Ala, Nela, Ala.
Albo tak, albo nie.
I Daras, i Maras, i się zaraz.
Maras, Maras.
Nie wiadomo gdzie.
Maras to Mostowiak był. W sumie dalej chyba jeszcze jest.
Rozmazały mi się twarze. Cios znikł, tropie uniki, ciasno. Zupełnie się nie zgadzam z pańskim poglądem.
Ale gówno auta fura teraz, ty. Nie podoba mi się ta ostatnia
Wilczor!
Gówno, auto, fura.
fura.
Gówno.
Taka jakaś wolna.
No czekaj, bo tam się ktoś odpalił po prostu.
Nie za szybka.
<laughs> Do Mateo, jak czasami tekstem.
<clears throat>
Gówno.
No po prostu, no gówno, no.
Tak, już jest na lotnisku.
Gówno
Dobra.
Gówno.
auto, no. No
Gówno.
Gold Food.
gówno auto.
Popatrzmy, co mamy dobrego do zamówienia, typu kebab.
Jezus Maria.
Co, zjadłem kebsa.
Ja dzisiaj leczo.
Mam smaka na kebsa.
Mogę już wjeżdżać?
Leczo dzisiaj.
A sam sobie zrobiłeś, czy ten?
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Co? Nie, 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 ja ukradłem mamie z domu.
Wjeżdżać?
<laughs> Ale
Dobra. <laughs> No to
Wjeżdżać na pewno.
muszę najpierw...
czekamy teraz. Wrzucił dziki kot go do mety.
Nie, ja wilczy nie rzuciłem.
Wilczur, Wilczur, dzięki.
XD. Dobra.
Dzięki, Wilczur. To miło, że poczekałeś fajnie, to dobrze.
A bo ty jest... O! Faktycznie, bo ty jeszcze miałeś to inne auto.
Tak, ja jeszcze jestem
<laughs>
No.
całe okrążenie za wami byłem. Nawet dwa za tobą, panie Wilczur.
To prawda.
Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw.
Dziękuję.
No.
Wilczur, za pół roku następny raz jesteś. Ja już to przerabiałem.
No teraz to... Teraz ty jesteś za pół roku.
Ja już to przerabiałem.
Teraz to cię nie ma, typie, rozumiesz?
Ej, a było coś.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.